Raz, raz. Dzień dobry. I dzisiaj co robimy? Dzisiaj porównujemy urząd. A co, nie słychać? <laughs> Nada ten, nie wiem, jak to powiedzieć, trzeba ten olejem specjalnym. W niedzielę chcę wyjechać do tego i kupić olej. Super, do bazaru. A dzisiaj porównujemy urząd, jak działa urząd w Rosji i jak tu w Polsce, ale podzielimy to pół na pół. Wy napiszcie w komentarzach, jak tutaj działa urząd polski. Ja wiem, że Polacy narzekają na urząd, ale tak samo Polacy narzekają na wszystko, więc nie wiem dokładnie, tam normalnie pracuje czy nie, bo ja na przykład jeszcze nie miałem bardzo duży taki problem z urządem. Wiem, że tutaj co papier, to potrzebujesz iść offline do tego urzędu. No i napiszcie proszę w komentarzach, co chodzi z tym polskim urzędem i w ogóle jak korzystać z tych usług. A ja teraz powiem wam, jeśli kto nie wie, jestem z Rosji i ja opowiem, jak działa urząd rosyjski i jak w ogóle korzystać z ich usług i co to jest. No i zaczynamy. Jestem z Rosji, jak coś, nie, jeśli ktoś nie wie, uciekłem z Rosji ile tam, 2,5 roku temu. No i teraz w Polsce jestem. I co? Po pierwsze, kiedyś jeszcze w Rosji były takie czasy, kiedy my chodzili do tych urzędów i tam czekali w tych kolejcach i tak dalej. Teraz to robią tylko babci i kto nie ma w domu komputerze, internetu i tak dalej, bo dla kogo to bardzo ciężko korzystać z internetu. No a dla wszystkich innych, czyli dla chyba wszystkich młodych ludzi i nie tylko, kto może korzystać z tego internetu, to dla takich ludzi zrobili jakby urząd online. Nazywa się to gosusługi, jakby państwowe usługi. I tu możesz zrobić wszystko online. No i teraz sprawdzimy, jak to działa. Ja chcę pokazać wam, jak to działa. Ja po raz, nie wiem, pierwszy za tam, nie wiem, 2 lub 3 lata wszedłem na te gosusługi online. No i sprawdzimy, jak to działa. Go! <laughs> Idziemy! No i w taki sposób wygląda te gosusługi. Oczywiście wszystko po rosyjsku, ale przetłumaczymy to wszystko na język polski i W taki sposób to wygląda. Co tu mamy? Tu możemy w ogóle wszystko sprawdzić, zapłacić i nie tylko. Na przykład zobaczymy taki nowość na portalu. No i jeśli zaczniemy od początku, to tu pierwsza nowość, służba wojskowa w ramach kontraktu, czyli pójść na wojnę do Ukrainy, do wojny na Ukrainie i jakby tam zginąć za małe pieniądze. No i tutaj wszystko, super. No i tutaj wymóg wiek od 18 lat, ustalono podczas badania lekarskiego w komisariacie wojskowym stan zdrowia, no i czas trwania umowy 1 rok, 3 lata lub 5 lat. Od razu możemy wejść i tutaj złożyć to wszystko i iść do wojny. Tutaj wszystkie nasze papiery trzeba zeskanować i wysłać, no i od razu iść. Jakby tutaj, jeśli chcesz zostać zabity, <laughs> jakby to nie żyć, to po prostu możesz to zrobić na gosusługach tych rosyjskich. A co oni płacą? Ile, tak? 195 tysięcy rubli, czyli 9100 złotych, to za to, że to jakby na jeden raz. Po prostu idziesz po raz pierwszy, no i jakby po prostu idziesz na jeden rok i zapłacą takie pieniądze. Tak samo jeszcze wypłaty z regionów. Jeśli na przykład jesteś z Tatarstanu, tam trochę więcej plus bonusy tatarstańskie tej republice. Lub z Moskwy jesteś, bonusy moskowskie, no i tak dalej. Dla uczestników SWO, czyli wojny tej, wynagrodzenie zgodnie ze stopniem wojskowym i stanowiskiem, minimalne kwoty miesięcznie. No. I tutaj też możemy zobaczyć, co oni tutaj płacą. Dalej możemy tutaj świadczenie i gwarancje socjalne. <laughs> Ok, możemy to też, jaki możemy dostać, tak, jako żołnierz rosyjski. No i jak, czyli zabójca rosyjski. No i tak samo dodatkowe środki, no i bardzo, bardzo dużo wszystkiego. Tutaj regionalne bonusy i to wszystko możemy tu jakby od razu iść do wojny. Nie polecam. Idziemy dalej. Tak samo możecie jeszcze zobaczyć, że ja coś tutaj mam, jakieś 322 tysiące rubli, tak? A tutaj taka, ja jak to, kupiłem na kredyt, wziąłem na kredyt samochód. Kosztował 360 tysięcy rubli. Ja zapłaciłem, co miesiąc płaciłem i płaciłem tak samo 160 chyba zapłaciłem, pozostało 200 tysięcy rubli. Bank obankrotil się, zbankrutował, <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć. I ja chciałem dalej płacić, a nikt nie powiedział, do kiedy trzeba iść, dokąd trzeba iść, gdzie trzeba iść, żeby zapłacić. I tak wszyscy, nie tylko ja, wszyscy te, kto używał tego banku, korzystał z tego banku, też mieli taki sam problem. 3 lata nikt nam nic nie powiedział, a potem dostaliśmy takie rachunki, jakby i nic nie płacili. No i kto się teraz z sądem, można iść w sąd i po sądu nie trzeba już to płacić, ale ja wyjechałem już z kraju i ja w ogóle nie chcę z tym coś robić. I tutaj ja mam taki, no, jak to, dług, nie wiem, jak to powiedzieć. No i oczywiście ja to wszystko tu mogę zapłacić, na przykład płacić i możesz od razu tutaj, nie trzeba iść dokąd, tutaj od razu możesz za wszystko zapłacić, podatki, jeszcze coś, no i tak to działa. Nie trzeba stoić w kolejkach. Wiecie co? Dlaczego tak wszystko łatwo? Bo to bardzo łatwo można zdobyć wszystkie dane mieszkańców twojego kraju. Nowy na przykład i tak dalej. Nowy mam na myśli dane. Na przykład masz samochód, możesz od razu tutaj wszystko zapisać. I to łatwiejszy sposób, żeby dostać wszystkie dane Rosjanów. No i dla Rosjan też jakby łatwo wszystko to robić. Dalej, zostań wolontariuszem z nowych regionów. Można w taki sposób tutaj. No i tutaj napisane od razu, do jakich regionów nowych możesz przejść i być jak wolontariuszem, no czyli po prostu pracować za darmo, za jedzenie. Jeszcze mamy tu na przykład dostęp do dziennika elektronicznego. Na przykład wasze dziecko idzie do szkoły i od razu on tak samo jak wy, jego rodzice, dziennik elektroniczny. Co to znaczy? Że ja słuchałem, że tutaj tak samo są takie systemy. W Rosji to po prostu uczeń dostał na przykład złej oceny lub dobrej oceny, po prostu ocenę swojej roboty w szkole, no i jego rodzic od razu może jakby na tej stronie internetowej sprawdzić, jakie oceny, co piszą o nim nauczyciele, co powiedzieli, co nie powiedzieli o nim złego, dobrego i tak dalej. Tak samo oni mogą dostać SMS, jeśli oni chcą. Na przykład jak tylko nauczyciel napisał na przykład tam dwójkę, trzy, lub jedynkę, lub trzy, lub ocenę 4, 5, to od razu matka lub ojciec od razu mogą to zobaczyć SMS-em.
No i tak dalej. Dalej, co jeszcze na przykład? Popularne usługi, co oni tutaj mają? Zasiłek na dziecko, narodzenie dziecka, ludzie niepełnosprawni. I tutaj wszystko to można kliknąć i napisać. Nie trzeba iść do budynka, bo mamy też budynki te urzędowe, nie wiem, ale nikt to tutaj można pójść tylko po to, żeby odebrać na przykład zagraniczny paszport lub taki, wiecie co, okończenie twojej sprawy, na przykład pozytywna decyzja lub tam negatywna. I trzeba po prostu iść i to odebrać, jakby dostać i tylko. Nie, i tyle. Nie trzeba tam iść i złożyć wniosek, jeszcze coś. Wszystkie wnioski tylko offline. Ale jeśli jesteś babcią na przykład lub człowiekiem, który nie wie, jak to zrobić online, ty po prostu idziesz do urzędu i kiedy będziesz w urzędzie, tam taki sam monitor, trzeba podejść i tam pracowniczka tego urzędu, ona obok ciebie tak samo będzie tu klikać wszystko. I jakby co w domu robiłbyś ty, to co w budynku, to wszystko tak samo. A dalej, tutaj jeszcze pracy i emeryty, nieruchomość, korzyść i płatności, prawo i porządek oraz podatki, inne. Świadczenie emerytalne, tutaj można też podać prawa transportowe, tutaj nawet można zdobyć licencję na broń, żeby używać na przykład przeciwko zwierząt, mam na myśli oficjalne, legalne, dostać tej licencji, wszystko też można przez tylko online, przez ten urząd online. No i nie tylko tam broń różna, który chcesz, ale jeśli możesz to dostać zgodnie z twojej tej badaniami lekarskimi, coś takiego. Dokumenty dla rodziców, kapitał macierzyński, edukacja dzieci. Tak samo możesz po prostu otworzyć tutaj taki, jeśli masz dziecko, nacisnąć można. No i tu będzie taka informacja, wszystko o twoim dziecku, co mówią o nim w szkole nauczyciele. Tutaj będzie napisano, o dzisiaj on bardzo tam biegał, nie wiem, po szkole i w szkole i tam bardzo dużo złych rzeczy mówi, ale bardzo taki piękny wasze dziecko, robi wszystko w porządku z nim, jakby jesteśmy zadowoleni. I tak samo tutaj oceny będą jeszcze. Dalej tutaj różne paszporty, tak samo jak paszport zagraniczny, obywatelski rosyjski, paszport obywatela Rosji. Patrzcie, jak mówiłem, dwa paszporty mamy. Wszyscy mówią dokumenty osobiste, jakby ten, jak Miecie tutaj po prostu paszport, a po polsku paszport to jest paszport zagraniczny, no i dowód osobisty. Dowód osobisty to po prostu paszport obywatela Rosyjskiej Federacji, a tak samo mamy jeszcze paszport zagraniczny obywatela. Od razu nie mamy jego. <laughs> Trzeba, po pierwsze, jeśli chcesz wyjechać z Rosji, trzeba nacisnąć ten przycisk. Na przykład tutaj trzeba zrobić to zdjęcie. Tak. Zdjęcie zrobić, ja nie wiem. No na przykład tego Ruska z unitazem, tym toaletem. Super, idziemy dalej. <laughs> Tak samo, a na przykład co i tam wszystkie te, gdzie mieszkasz i tak dalej, bla, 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 dalej zdjęcie i dalej. Twoja działalność w ciągu ostatnich 10 lat wypełnienia. Uczyłem się, pracowałem, służyłem, nie pracowałem i nie studiowałem. No i jeśli pracowałeś oficjalnie tylko, wszystko co robiłeś oficjalnie, <laughs> trzeba tutaj zaznaczyć. No i nie pracowałem, nic nie działałem, wszystko super, kontynuujmy. Czy kiedykolwiek zmieniłeś swoje nazwisko lub imię patronimikę? Nie. Dalej, czy masz ważny paszport? No, mam, ale no dobra, nie mam. No i tutaj dodatkowa informacja, czy w okresie pracy, no i wszystko to trzeba zrobić tutaj taki test na człowieka, który <laughs> może wyjechać czy nie, jakby i tylko po tym, jeśli masz pozytywną decyzję, to możesz zapłacić 5000 rubli, czyli 233 zł. No i dostać to wszystko, jakby ten paszport i wyjechać z Rosji, ale już nie bardzo, jak to mnóstwo krajów masz. Wszystko to działa miesiąc lub dwa. Na przykład jeśli mieszkasz tam, gdzie masz, jak się to nazywa, meldunek w tym mieście, w tym obwodzie, to będzie miesiąc. Jeśli nie, to 2 miesiące lub 3. Tak samo tutaj kary podatkowe, podatki można zapłacić, no i dokumenty dotyczące nieruchomości różne, inne sprawy i to wszystko tutaj, patrzcie, вот po lewej stronie tutaj wszystko znajduje się, co można zrobić z tym. Jakby wszystko to można nacisnąć i od razu zrobić, co to jest. Jakiś tam aktywacja SIM karty, nawet SIM karty można. Aktywacja firmowej karty SIM dla pracowników organizacji rządowych. Jak gdzieś tu coś nacisnąłem. No i w taki sposób wszystko to działa. Nie ma żadnych kolejek, kolejki tylko online i to rozwiązano bardzo szybko. Jakby to tylko вот bardzo często pytanie mam od was, moi drodzy subskrybenci, że Co takiego pozytywnego, jaki plus jeden, chociaż jeden plus w Rosji możemy znaleźć, czy nie? No i chyba to jedyny plus, że po prostu możesz usiąść w telefonie na przykład lub obok wyświetlnika, <laughs> obok komputera i po prostu wszystko zrobić, wszystkie twoje sprawy, zapłacić na przykład za prąd, za na przykład jeszcze jakieś tam podatki lub po prostu chcesz, żeby ktoś tam z urzędu przyjechał, coś tu zrobił, sprawdził, też wszystko przez tu. Możesz tak samo zadzwonić, tutaj też telefony są. No i jakby to jedyny plus, że nie powinien iść na zewnątrz, po prostu możesz to zrobić. Ale jeśli chcesz wyjść do urzędu, tam tak samo będziesz robił, ale obok tutaj będzie stoić pracownik urzędu, no i będzie kolejka do tego monitorza, wyświetlnika, do tego aparatu. Ale tam chyba, nie wiem, tam bardzo dużo ich możesz po prostu przejście zrobić. Nie mamy żadnych już takich gabinetów, w których to wszystko trzeba złożyć i to działa we wszystkich miastach i nawet wioskach. Tylko chyba w bardzo małych, mega małych wioskach, nie wiem, gdzie 50 mieszkańców wioski, tam chyba będzie jakiś no, naprawdę taki jeden człowiek, który z tobą będzie jakby gadać i no, jakby on chce dostać wszystkie twoje dokumenty i potem złożyć już online. Tak to działa. Proszę jeszcze raz napiszcie w komentarzach, jak to działa u was tu w Polsce. Mam na myśli, że jak można coś online zrobić. Bo ja patrzyłem, macie jakiś tam pl.gov, pl.gov, ale nie zrozumiałem do końca, co tam można, co nie. Napiszcie proszę w komentarzach i dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku. Pytania też wszystkie czekam na pytania w komentarzach. Do zobaczenia w następnym odcinku o 9 rano jutro. Pa!